Okej, można zaczynać. I tak, z tej strony Mati. I zrobię sobie... O kurde, widzisz, co się dzieje. Zrobię sobie ten, taki filmik, w którym pokażę, jak będę robił ustawienia do Gothica. Tylko że jak widać, dosyć ciężko jest pokonać mój system. Dobra, czyli tak, odpalamy sobie tą moją apkę. Profiles to sobie usuńmy, bo tutaj właśnie jest słabo. Tak, odpalamy sobie Gothic, no i co, i edit. I sobie wszystko po kolei ustawiam. Tutaj nothing, bo to nam nie jest w ogóle potrzebne. I tak, zaczynamy od początku, start. Tutaj chyba ma być escape. A to ma być... W Gothicu czy właściwie jest potrzebne A? To jest dobre pytanie. W sensie w jedynce jest potrzebne, tylko już nie pamiętam, do czego było mi potrzebne. No czekaj, bo na razie co ja mogę? Ja mogę chyba tylko się obracać, co jest słabe. Wiemy sobie, że to jest wsad, tutaj, że jest movement. To jest klikanie tego, to klikanie chyba nie jest potrzebne. Shift, Control to jest ok. To można zmienić na A, A, Q. Tutaj strzałki są spoko. Y, Y tutaj to będzie Enter. X to jest samo X. To żeby mi quest odpalało. Czyli pod N jest. B to ma być plecak. Gdzie jest plecak? Pod tab, jak rozumiem. Okej, więc jak na razie mamy już większość zrobione. To sobie wyłączmy, to też wyłączmy. Tu na lewo można by ustawić właśnie te runki. Może powiedzieć, że to jest takie uzupełnienie tego pierwszego materiału. Tutaj troszeczkę bardziej pokazuje na żywca, jak to mniej więcej się prezentuje. Teraz tak, jak będę trzymać, to tutaj, żeby wyciągnąć broń. Broń, z tego co pamiętam, to się wyciągało kolejną jedynką i dwójką. Dwójką to się będzie wyciągać łuk. Z tego względu, że wolałbym przechodzić Gothica za pomocą łuku, to właśnie to też chcę zbindować. Czy coś jeszcze? Aha, tutaj pamiętam, że to staty postaci, to chyba pod B było. Tu jest B. Mi się wydaje, że chyba już wszystko zbindowałem, co ważniejsze. A jeszcze tyle bym chciał znaleźć jeszcze, tak na szybko. Czyli laga. To jest jak kliknę lewy przycisk myszy, żeby to zebrać. Tak samo lewy przycisk myszy, dobra. To jeszcze chyba A nie zbindowałem. A, i to tak jest. No dobra, to kliknijmy Apply. Zobaczmy, czy to nam działa tak, jak należy. Czy wyciągamy laga? Bardzo powoli mi obraca kamerę, będę musiał to później zmienić. W sensie Q i E działa w normie.
Walkę będę musiał wypraktykować od nowa, ale jak na razie wszystko działa. Chyba z tym obrotem kamery na razie nic nie zrobię sensownego. O, jest, że czułość myszy. A z tego co ja wiem, to chyba trzeba coś pobrać, bo widzisz, to jest za wolno. To się niby rozpędza. A! Ja wiem, gdzie to mogę zmienić. Tutaj. Pointer speed 2, chyba tak? Dobrze pamiętam? Mam nadzieję, że tak działało. No możliwe. Bo nawet zwiększyło mi obracanie. Jeszcze raz alt. Jeszcze trochę zwiększę sobie. Apply. No jest o wiele lepiej. To jest jak trzymam. No to Q i E to właśnie tak w miarę mocne są, więc okej. Jeszcze wejdę sobie na górę. I chyba i tak wygodnie będzie mi o tak się grało. Kurwa, jak to się rozpędza. Czyli to tutaj dajmy to. Akceleracja. No dobra, jakoś tak. Bo czekaj, bo tak jak kliknę po prostu, to on czyta to, tak? Okej. Klikam B, to się nic nie dzieje. Będę klikał to, to jest... Aha, to jest po prostu. Dobra. Tu jest to. Klucz chyba tutaj był. Tutaj jest klucz, więc bierzę. Zobaczmy, jak zbieranie itemów wygląda. Chyba shift tam się trzymał, nie? Czekaj. Nie. Który jest? To jest control. Nie działa to tak. W sensie, kurczę, chciałem, że wiesz, szybko ci te itemy przynosiło, nie? Control i lewy przycisk myszy działają tak samo. Ha. Ja pod X chcę skakanie. Skakanie było pod Alt. Lewy bodajże. Okej, więc tak się skacze, fajnie. Czyli żeby odpalić questy. A, to tutaj Y ustawię sobie, żeby questy mi odpalało. Czyli single key i to będzie NK, tak? Dobrze pamiętam? Tak jest, działa wszystko jak należy. I raczej wszystko funkcjonuje. Jeszcze tutaj sobie kliknę. Okej, fajnie. Na razie sobie tylko dla testu sobie biegam po prostu, więc nawet mogę się wywalić, jeśli nic nie stanie.
O kurczę, jak on długo leciał. To jest kotlina? Bo kotlina, z tego co pamiętam. Okej. Dobra. Chyba tyle mi się wydaje. Zrobiłem sobie ustawienia. Mogę już w miarę swobodnie rozgrać sobie. No mogłem jeszcze tutaj sobie zbindować, jak mówię, ale to może później, w sensie jak się już tam dalej trochę się zajdzie i wtedy są te runy, żeby teleportować się. To może jeszcze później sobie to. Albo teraz, nawet co za różnica. Tylko żeby to było tak logicznie, czyli według wskazówek zegara, czyli... Już czekaj. Tak, tak, tak. Żeby dla mnie to było takie intuicyjne. Dla mnie by było bardziej, że tutaj była trójka. Tutaj będzie piątka, szóstka i czwórka, jak rozumiem. No może by jeszcze pozostałe, ale już pozostałe nie ma potrzeby, w sensie, by to, musisz tutaj trzymać wtedy to bak, nie? Chyba nawet mam odpalonego tego pada, żeby tu było wszystko ładnie widać. Czy ja będę to nagrywał? Może będę to nagrywał, tylko że jeszcze się zastanawiam, na jakiej zasadzie, bo raczej mi się nie chce tego robić, żeby ten od deski do deski po prostu nagrywać, tylko jak już to jakieś highlighty bym dawał. No. Jeszcze będę troszeczkę tutaj bawił się w audio, ale mam nadzieję, że tutaj wszystko ładnie wyjdzie. Okej. W takim razie to by było na tyle. Jeśli odcineczek się podobał, to fajnie. Do usłyszenia.